Spotkanie przegrane jeden cztery. Już było widać w środowym spotkaniu z Piastem Człuchów, że ta gra nam się nie układa, jest dosyć ciężko. Przyjechaliśmy dzisiaj do Sokoła Beniaminka po czterech porażkach, ale przestrzegałem. Oglądałem ten zespół na żywo i terminarz, który dostali, to jest Starogard, Grom, Gedania, wyjazd Jaguar. E, mogło się to skończyć, że mieli zero punktów. Już mają ich trzy. Do przerwy myśmy stworzyli co najmniej pięć setek. Z tego wykorzystaliśmy jedną. W drugiej połowie druga żółta, czerwona kartka e, Gucia i no po prostu zaczęło się. No nie można tak nieodpowiedzialnie grać. Trzy szybkie bramki, zrobiło się jeden cztery i w zasadzie już było po meczu. Szkoda, bo gdybyśmy wykorzystali sytuacje, które mieliśmy, no to to spotkanie do przerwy powinniśmy zamknąć. A tak spotkała nas za to kara i to bardzo sroga, bardzo przykra. Przykro mi, że kończymy to spotkanie w taki sposób, ale jak widać przegrywamy zasłużenie. Trzeba zrobić wszystko, żeby się pozbierać i w następnych meczach, żeby było lepiej.